Czekaj na chwilę.
Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj byśmy chcieli wam się zapytać, czy byście chcieli kontynuację oto właśnie tej serii, czyli hodowlę widzów. Tutaj widzicie, że było kilka odcinków z waszych hodowli. Nie wiem, czy jest przyciszone. Nie, nie jest przyciszone, to przyciszymy. I wam pokażemy ostatni odcinek, jak to wyglądało. Tam przykładowo możecie sobie obejrzeć jeszcze resztę, bo tam, żeby nie było podwójnych głosów z tamtego odcinka i z tego. Nie wiem, czy tutaj... Chociaż w sumie to zaraz przejdziemy do oglądania, bo tutaj, więc no, tu było kilka odcinków z tych, z hodowli widzów, tu możecie wysyłać swoje filmy, a zaraz wam zrobimy cięcie i pokażemy, gdzie możecie je wysyłać. No, więc tutaj na Messengera możecie, to jest nasz Messenger, Facebook, czy co tam chcecie, możecie wysyłać, albo pisać po prostu w komentarzu, że mamy wejść na któryś was, wasz kanał, zobaczyć któryś odcinek z waszych i nagrać z niego hodowlę widzów. Więc albo jak chcecie, to możecie wysyłać albo tutaj na, na Messengera, yy, na to konto, co tutaj widzicie właśnie, albo jeszcze Instagram też jest. Tylko nie wiem, czy na Instagramie można wysłać filmy, ale chyba można, więc też zaraz wam pokażemy nasze konto na Instagramie. I mówię, chyba że macie własny kanał na YouTubie, to wtedy wysyłać, yy, napiszcie po prostu na Messengerze, na, czy na Instagramie, czy właśnie w komentarzu, który odcinek mamy yy, zobaczyć jako ten z hodowli widzów. Możecie tam sobie pozdrawiać kogo chcecie, czy tam coś, co chcecie <laughs> zrobić. Najważniejsze, żebyście pokazywali swoją hodowlę. Więc teraz wam pokażemy e, Instagrama i zaraz przejdziemy może do przykładowego jakiegoś tam filmu, co już kiedyś był. No więc to jest nasz Instagram, możecie zaobserwować. <laughs> I tu mamy swoje posty, relacje. I tu możecie wysłać nam na tym koncie też filmik, jak chyba da się na Instagramie wysyłać filmiki, więc możecie tu wysłać. Takie zdjęcia mamy. Nie, nie będę reklamował teraz Instagrama. <laughs> Więc tu też możecie yy, wysyłać te filmy. No więc Facebook, Instagram, nagrywajcie swoje hodowle i przesyłajcie, bo my po, po, chętnie pooglądamy sobie wasze, wasze hodowle.
No wrzucimy na kanał nasz.
No, będziecie słyszeć naszą ocenę, recenzję na żywo waszych ptaszków. Więc teraz pokażemy wam tam przykładowy odcinek, tam ten ostatni, czy tam jakiś się losowo wybierze, więc za chwilę się widzimy z powrotem. No więc teraz sobie wybierzemy tutaj, niech będzie jakiś losowy, jakiś będzie śmiesznie, chyba bokiem jakoś. Ale niech sobie będzie. Zobaczymy. No widzimy, że najpierw coś tam jakiś kanał jest. O, i tutaj jest. Może wezmę inny, bo ten jakiś bokiem to nie wiem, jak to u was widać. <laughs> Ten jest dobrze, dobrze nagrany.
Kurde, teraz też nie wiem, jak to będzie wyglądać. Dobra, po prostu <laughs> zrobimy tak i niech se leci. No więc to może trochę pominiemy. No i tu tam widać chyba było, nie wiem, czy, czy tam było. Tu jakieś gołąbki. Po prostu ponagry-, ponagrywane jest.
No wszystko co macie, możecie nagrywać. Znaczy no, znaczy no ptaki.
Ponagrywane jest fajnie.
Ptaki. Najlepiej. Takie tam macie.
Znaczy jak macie jakieś zwierzęta, czy tam jakieś ten, to możecie tam pokazać chwilę. Ale głównie, żeby to było o, o ptakach najlepiej, no bo w taką mamy tematykę kanału. Coś tu jest tu też jakiś gołąbek. No więc to jest przykładowy odcinek. Jak nie wiecie, jak nagrać, to tu macie tych filmów osiem. Zdjęcia też mogą być, bo w którymś chyba były zdjęcia. Chyba nie ma tutaj do tego dodanych ee, do tej hodowli widzów, bo tam to było chyba troszkę, troszkę później tamten odcinek był. A tam widz napisał. No więc jakbyście byli zainteresowani, to piszcie w komentarzach albo po prostu od razu film wyś-, wyślijcie, to nie ma się co wstydzić, że tam jakieś tam kurki czy coś brzydkie czy coś, bo my tam chętnie obejrzymy wasze hodowle. Yy, no. Więc zapraszamy do wysyłania tych filmów, a my już widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!